Witam w nowym tygodniu. Dziś zajmę się panelami słonecznymi, całym stelażem pod panele słoneczne i rozmieszczeniem okien na dachu. Także zapraszam do oglądania, jeśli Cię to interesuje. Mam dwa panele słoneczne o mocy trzysta czterdzieści pięć watów każdy, czyli siedemset watów prawie na dachu. Mam specjalne profile do tego celu użyję. Do tego użyję jeszcze takiej, takiego kątownika pół centymetra i mam tu specjalne śruby do tego, wszystko, końcówki. Tutaj mam śruby z nierdzewki, żeby przykręcić wszystko do dachu. To na razie niepotrzebne. Tu są resztę tych śrub i kątowniki do tych profili. Mam też przejściówkę, przygotowane kable do solarów z trójnikami. Do wszystkiego użyję jeszcze klej do gwintów, żeby mi się to nie odkręciło. I mam specjalną farbę, która, którą znaczy się na, nakrętki śruby po przykręceniu i w przyszłości można sk- skontrolować, czy taka śruba się obróciła o powiedzmy milimetr czy dwa. Na początek muszę umyć dach, bo jest brudny i pasowałoby go umyć przed robieniem czegokolwiek.
Dach mam z grubsza umyty. Teraz muszę go tylko spłukać, ale mam węża za krótkiego. No czasem tak bywa. Dach jest umyty. W miarę oczywiście. Teraz musi sobie wyschnąć, a ja w tym czasie zajmę się inną rzeczą, ponieważ musi być suchy, bo tutaj są jeszcze takie miejsca, gdzie jest troszeczkę rdza wchodzi, więc trzeba będzie to zabezpieczyć, pomalować. Kilka takich miejsc jest. Ogólnie takich rzeczy nie powinno się zostawiać, bo to jest początek czegoś złego, bo to jest ruda, ruda tańczy jak szalona. No i rudej się nie zostawia. No chyba że chcesz być z rudą, no to możesz być z rudą. Teraz kiedy mi schnie dach, to ja w tym czasie przygotuję sobie mocowanie bagażnika do dachu. Mam tutaj kątownik osiemdziesiąt centymetrów i będzie aż osiem mocowań do dachu i muszę go pociąć na kawałki dziesięciocentymetrowe, a potem powiercić otwory i gotowe. Mój pomysł z profilem nie wypalił, dlatego że jest za niski, ma pięć centymetrów, a ja potrzebuję osiem. Nie wziąłem pod uwagę grubości profilu, ale za to u mojego znajomego w warsztacie znalazłem osiem na dziesięć, czyli to będzie podstawa, a to będzie mocowanie profilu bagażnika. Muszę wywiercić tu dziurę i tu dwie dziury, żeby to się udało. Pokażę Wam, jak jedno zrobić, a potem już zrobię sobie resztę sam. Zajmiemy się teraz wytrasowaniem dziury. Będzie potrzebny gwóźdź, bo nie ma nic innego lepszego. I teraz tak, dwa i pół centymetra robimy kreskę. Dobrze, żeby była widoczna. I w drugą stronę robimy dwa przecinek dwa. Po środku tej kreski znaczymy punkt. I w tym miejscu, w samym środku, dobrze by było przypierdolić. I to jest nasze miejsce wiercenia. Kiedy mamy już to zrobione, to małym wiertłem najlepiej zrobić sobie prowadzenie du- dużego wiertła, czyli po prostu przewiercamy to. Następnie wiertłem odpowiedniej grubości, w tym przypadku dziewięć milimetrów, tak żeby ósemka nam weszła z małym luzem.
I następnie wiertłem dużo większym lub takim specjalnym rozwiertakiem należy lekko sfazować górną i dolną część otworu. O, w ten sposób. Odwracamy. Tu nie trzeba dużej siły, więc mamy coś takiego. I mamy gotowy jeden kątownik. Teraz muszę wytrasować fory pod przykręcenie profilu. Przydałoby się takie specjalne urządzenie, ale spróbujemy palcem. No i tutaj powinno być półtora centymetra. No jest. Teraz to trzeba podzielić na trzy, bo będą dwie śrubki. Jeden centymetr z każdej strony. I tutaj trzeba uderzyć. I teraz z drugiej strony. I te dwa punkty oznaczają, że w tym miejscu będą dwa otwory pod śruby. <laughs> Fajnie. Widzieliście jaskółeczki? A widzieliście też bałagan, nie? Ale wiecie, co jest najlepsze w tym wszystkim? Że mój znajomy potrafi w tym bałaganie wszystko znaleźć i wszystko wie, gdzie co jest. <laughs> Ja bym tak nie umiał. Cały on. Najlepsze jest to, że jak ja coś potrzebuję, chodzę, szukam, patrzę, nie mogę znaleźć. A potem idę do Antonio i mówię: Antonio, masz to i to? Chodź, bo on trochę po polsku mówi. I od razu jest. No, nie ogarniam tego, jak to się dzieje, ale on to ogarnia. <laughs> I to najważniejsze. Jeśli chodzi o ten bałagan tutaj, to jest nic. Niektórzy w życiu mają większy bałagan niż jest w tym warsztacie. No ale wracając do kampera, przygotowałem sobie już osiem sztuk odpowiedniej wielkości, z odpowiednimi otworami, tak żeby było zajebiście. Teraz chyba to pomaluję na czarno, bo fajnie to będzie wyglądało, jak cały ten dach będzie czarny, cały ten bagażnik będzie czarny, a nie srebrny.
Jedno pomalowane. Teraz wszedłem na dach, żeby wyczyścić miejsca, gdzie jest rdza, odtłuścić i przemalować na biało. Dużo tego nie ma, ale potrzebuję gumę, więc będę musiał jechać do sklepu i ją kupić. I wpadłem na pomysł, że użyję gumy, ale z dętki do roweru, bo nie mam gdzie kupić takiej gumy, którą potrzebuję. I jak ja to zrobię, ten dach, to sobie będzie schło, a ja w tym czasie pojadę do sklepu.
Coś wam pokażę. Normalnie w innych samochodach czegoś takiego nie ma, bo są jakieś, w Ducato są jakieś grzybki, do których się montuje bagażnik dachowy. Tutaj wystarczy to odkleić i w środku pojawia się gwint na śrubę ósemkę. I do tego montujemy bagażnik.
I o to właśnie chodziło. Teraz mam pięć małych kabli i dwa duże od solarów. Więcej nie potrzebuję na dachu kabli. Chyba. I teraz taką gumę, która wchodzi w blachę, zamontuję w tą dziurę. Dzięki temu właśnie nie przetrą mi się, nie uszkodzą kable. A to spryciarz, nie? Hm? Witaj. Tu Ariel z przyszłości. Przybywam z bardzo ważną wiadomością, ponieważ na filmie nie ma nagrania, jak montuję stelaż pod panele. Nie zobaczysz go, ponieważ mój komputer odmówił posłuszeństwa i postanowił, że zje kilka plików na śniadanie. Ale musisz mi uwierzyć na słowo, że wszystko zostało dobrze zrobione i wszystko dobrze się trzyma. I wszystko poszło zgodnie z planem. No prawie. Kable już mam przeciągnięte i to tak wygląda. Teraz trzeba to tam wprowadzić w, na dach, przez, tą, przez ten otwór. Pewnie się zastanawiacie, dlaczego wszystkie czarne kable, a gdzie czerwony? Kable są ponumerowane i to nie jest problem. Teraz te wszystkie kable, które muszę wprowadzić na dół, wprowadzę na dół. Założę się, że niewielu by się połapało w mojej elektryce tutaj, jeśli chodzi o wszystkie kable, zamysł tego wszystkiego, ale myślę, że nie jest to trudne i gdyby ktoś był kumaty, to na pewno dałoby radę to tej osobie wytłumaczyć. O! I będzie zajebiście, tylko te kable będę musiał wyciągnąć później sobie na długość, jaką będę potrzebował. A te kable... Jedynka jest tutaj, więc masa, masę trzeba będzie zrobić. Te kable pójdą sobie tam, tu i tam. Oświetlenie każdego boku, tyłu i z przodu będzie L E D bar. Muszę to rozkminić. Dwójka pójdzie na przód, na L E D bar. Trójka pójdzie na tył. I teraz tak, czwórka i piątka. Czwórka pójdzie na prawy bok, piątka pójdzie na lewy bok. I tak będzie zajebiście. Teraz to otłuszczę wszystko i przykleję od razu. Dobra, już wyschło, więc teraz sobie nałożę kleju. Primer jeszcze dać, co? Co wy myślicie o tym? Damy. Wylałem primer. Nie wiem, jak to kurde pozbierać teraz. Chyba musi to wyschnąć. Najgorzej. Nic z tym nie zrobię. Jedyne, co mogę zrobić, to poczekać, aż to wyschnie do końca. Przemalować to później białą farbą. To jest na dachu, więc tego nie będzie widać. Trudno. Mój błąd. Mogłem od razu zakręcić, a nie bawić się z kablami.
Przykleję to, poczekam i potem przemaluję. I tak to będzie. Na dzisiaj już koniec. Nawet tego nie mam jak przykręcić, bo potrzebuję specjalne śruby. Muszę zamówić i dopiero przykręcę następnym razem. To tak już zostaje. Jak już będę miał wszystko przykręcone, to sobie kable porozciągnę. Właśnie to jest taka robota przy budowie wana, gdzie nie możesz czegoś skończyć, bo coś inne cię trzyma i to tak jest ze wszystkim. Dopóki nie zaplanujesz sobie kolejnych prac, które trzeba wykonać. Przychodzi taki moment, że trzeba czekać, stać z robotą, bo coś innego trzeba skończyć. No tak już jest z tym. Ogólnie jest kilka tygodni później i muszę to dograć do jednego z filmów, do tego co oglądacie teraz, ponieważ nie jest przykręcony bagażnik i nie jest przykręcone, nie są przykręcone panele, dlatego że nie miałem właśnie tych nakrętek. I teraz wezmę, przykręcę tutaj jak powinno być, a panele będę miał ciężko do przykręcenia, ponieważ jest bardzo mało miejsca. Wolę to przykręcić pierwsze, bo jest jeszcze gorszy dostęp niż do przykręcenia paneli. Oczywiście będę używał kleju do gwintów, żeby mi się to nie odkręciło. Na razie nie za mocno. I teraz obydwie nie za mocno, żeby się nie ukręciło, żeby się gwint nie zepsuł, tak z wyczuciem. Dobra, jedna strona gotowa. Zakręcamy, żeby się nie wylało, tak jak primer, i idę na drugą stronę. Jestem na drugiej stronie i robimy to samo.
Muszę tu odkręcić, żeby jedną nakrętkę odzyskać, bo jest za tym mocowaniem. Poważnie? Tu są dwie. Czyli wszystko jest w naj-, w najlepszym po-, porządku. Jedna jest. Tylko kurwa nie zgub. Druga jest. I teraz dokręcam na maksa. Dobra. Teraz się cofamy o jedno. I tak jak całą resztę. Klej do gwintów. Jest ona. Kolejna. I będę wiedział, czy coś się ruszyło, czy nie. Jak do tego zajrzę, wystarczy małe lusterko. I druga strona również. I gotowe. I teraz drugie mocowanie z tej strony. Trzeba ustawić nakrętki. Jedna jest, druga jest. Klej do gwintu. Próbujemy zebrać ten, co tutaj się wylał. Próbuję, może tak. Może zacznę wreszcie tak mówić. Bo wy tylko jesteście widzami, ja tutaj kurwa wszystko robię. A wy tylko patrzycie. Prawda czy nieprawda? Napiszcie w komentarzu. I co jeszcze robicie? Mądrujecie się w komentarzach, nie? Ja się nie mądruję w komentarzach. Na chuj mi po to potrzebne. I teraz na siłę, z czuciem oczywiście. I gotowe. Teraz tylko zaznaczam. Nie widzicie tego na pewno. Co się zaschło? Tak szybko? Na słońcu. Może bym kurwa odkręcił. Skoro już tu jestem, to zrobię jeszcze tego. W sumie to nie chciało mi się to, tego robić, bo mnie głowa strasznie dzisiaj boli. Może od tego słońca wczorajszego, ale miałem kapelusz. Nie wiem dlaczego. Okej. I gotowe. Tylko trzy mi zostały. Znaczy dzisiaj nie przemocuję paneli. Zrobię wszystko, żeby móc je przymocować. Jak już będę wiedział, jak to zamocować, może jakieś mocowanie fajniejsze wymyślę niż to, co mam. Bardziej takie, które będzie wygodniejsze może. Na razie rozprowadzę sobie jeszcze te kable, które tutaj potrzebuję do tego, żeby w przyszłości oświetlenie sobie założyć. Trójka idzie na tył, czwórka kabel idzie na tą stronę, bo jest uszkodzony, ale w sumie starczyłoby go w inne miejsce. Ciekawe, czy mi się uda przepchnąć ten kabel. Chyba nie. Nie, nie uda mi się. W sumie czwórka też może być tutaj gdzieś zostawiona, tylko tą trójkę trzeba tam przymocować. Powinienem to robić od tyłu. I tak też to zrobię. Mam trójkę. Trójka gdzieś będzie tutaj, więc tyle wystarczy. I tu od tego miejsca trzeba ją po prostu spinać do samego wejścia w samochód.
Dobra, ja sobie będę tutaj przycinał to i sobie będę to powoli robił. Na końcu wam pokażę, jak, jak to mi wyszło. Znaczy wyjdzie dobrze, ale wam pokażę. Wyszło to w ten sposób. Tutaj już mam kable podłączone. Oczywiście w busie są już zaizolowane. Teraz poprowadzę na drugą stronę piąteczkę i naprzód dwójeczkę i ją też tutaj przypnę do końca. Wtedy ją wciągnę, bo trójka już jest odpowiednio długa. I wtedy zakręcę te dławiki, żeby już woda na pewno tam nie wleciała. Dobra, mam przymocowane tutaj. Tutaj jest rezerwa na L E D bara z przodu. I to tak wychodzi. Nie wiem, czemu to wychodzi, cholera jasna. I za chwilę położę panel i wciągnę te kable, tą resztę do środka i to będzie na tyle. I to tak wyszło. Jedynka nie będzie potrzebna długa, bo będzie mocowana tutaj do profila i będzie umasowiona tutaj na specjalną podkładkę. Czwórka też jest, nie jest potrzebna długa, chociaż zostawiłem większą rezerwę w razie co, bo tu będzie jedno światło. No i to jest tak, ten kabel to jest tylko pod, do tego, żeby przymocować panele. I następnym razem jak przyjadę, to przymocuję panele. Nadmiar kabli wciągłem do środka. Koniec na dzisiaj, koniec pracy na dzisiaj. Zrobię tylko to, co mam, muszę jeszcze tam zrobić, czyli przywiążę te panele i naprawdę koniec, bo mnie tak głowa boli, aż mi się niedobrze robi. I to już by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Naprawdę już nie mam siły. Do zobaczenia następnym razem. Na razie. Trzymajcie się.
Także na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia następnym razem. W następnym odcinku będę montował dwa okna dachowe. Do zobaczenia. Na razie. Trzymaj się.